Witamy wszystkich w ten przepiękny dzień. Dzisiaj nasz kolejny dzień wyjazdowy. Dzisiaj mamy plan, żeby zobaczyć dwa markety. Jeden to będzie Floating Market, czyli taki market na wodzie, a drugi to będzie Train Market, czyli taki market, przez który przejeżdża pociąg i ludzie się zwijają. Także mamy nadzieję, że Wam się dzisiejszy odcinek spodoba, a my szybko lecimy złapać naszego busa. Siedzimy już w busie, pan nas odebrał. Muszę przyznać, że zaskakująco panowie przyjeżdżają tutaj o czasie, ale może dlatego, że jesteśmy jednym z pierwszych hoteli.
Mhm. Tak. Dzisiaj byliśmy pierwsi na liście, także mamy busik tylko dla siebie.
Mm.
Przez chwilkę.
Ale wydaje nam się, że tylko na razie. Także jedziemy. No i zobaczymy, jak tam market. Jesteśmy na słynnym Train Market. Muszę wam powiedzieć, że jesteśmy nieco zawiedzeni. Zaraz przy ulicy straszny huk. No ale nic, może będzie lepiej kawałek dalej.
Powiem wam, w Hanoi było lepiej, w Wietnamie. Bardziej naturalnie niż tutaj. Ale idziemy dalej zobaczyć, co nas czeka.
Im dalej, tym lepiej.
No i jest tutaj bardzo wąsko, że tak powiem. Jak oni to wszystko składają, jak train, pociąg nadjeżdża, to będzie to w sumie spoko widok.
Ogólnie ludzi jest tyle, że bardzo ciężko przejść. Te tory to ledwo widać, ale idziemy po nich cały czas. No i cóż, przyjedzie pociąg i pojedziemy sobie dalej. Jak na razie wydaje nam się, że wyjazd do Ayutthai to zdecydowanie lepsze, lepsza wycieczka i lepiej na to kasę sobie wydać niż na przyjazd tu, ale tutaj wydaje mi się, że moglibyśmy spróbować sami przyjechać. To, co tu jest fajnego, to na pewno są te daszki i pewnie jak te daszki się zwijają, to naprawdę wygląda to świetnie. A teraz jest fajnie, bo dzięki temu jest cień, także nie jest to aż tak gorąco. Ale warzywka mają ładne, świeżutkie.
Im dalej, tym tak bardziej lokalnie się robi. Jeszcze nie wszystko otwarte. No ale rzeczywiście jest tutaj full. Czasem trzeba normalnie stanąć, żeby móc przejść dalej. Mięsiwko. Są i rybki świeże. To jest chyba taki dział z rybkami. Bo tutaj wszyscy mają rybki. Teraz idziemy dalej. Jak widzicie, świeżutkie. No i słuchajcie, dotarliśmy do końca. Tutaj już jest train station. No i co zrobić? No, ta droga taka kilkaset metrów. No zobaczymy, jak będzie przejeżdżał pociąg, bo pewnie to będzie ciekawe. No i co sądzisz o tej pięknej atrakcji?
Maeklong Train Station jest y, trochę przereklamowana. Według mnie jest tylko krótki odcinek, gdzie są te stragany, tam jest naprawdę wąziutko, ale jest tyle ludzi, że naprawdę y, nie ma przyjemności wchodzenia tego. Dużo bardziej mi się podobał, jak byliśmy w Hoi An, Hanoi, przepraszam, w Hanoi e, na train station, gdzie tam były kawiarnie i tak dalej, można się było napić czegoś na spokojnie i pooglądać, jak e, przejeżdża pociąg zaraz obok. No to teraz mamy pół godzinki wolne na em, podziwianie lokalnego marketu, zanim przyjedzie pociąg. E, Pan nam polecał tutaj spróbować lokalnych owoców i tych potraw, ale te ryby nie pachną zachęcająco. Mam nadzieję, że jak przyjedzie pociąg, to jak się będą ludzie zwijać, to będzie to super widać. Postaramy się coś nagrać, zobaczymy, czy nam się uda, bo tu jest tyle ludzi, że no niemożliwe.
Zeszliśmy na chwilę z tego pasa pociągowego, bo było tam tyle ludzi, że naprawdę ciężko było wytrzymać. Ogólnie mamy tu z półtorej godziny i mogę wam od razu powiedzieć, nie potrzebujecie tyle. Tutaj nie ma za bardzo sensu robić zakupów, bo ceny są bardzo nietutejsze. Lepiej gdzie indziej. Jest też duży tłok, jest niesamowicie gorąco pod tymi plasti- plastikowymi plandekami. Także czekamy na pociąg. Po pociągu zaraz się zwijamy i jedziemy na Floating Market.
Właśnie ogłaszają, żeby się chować behind the red line. Na razie tutaj jeszcze nie mamy. A, tutaj jest. Pani właśnie zaczęła przykrywać swoje dobytki przed pociągiem. Sorry, sorry. Pani właśnie wszystko składa. Wszystko się składa. Ale powoli jedzie.
Dobra, to jest blisko. Jesus. Ale blisko. Postanowiłam zmienić na chwilę perspektywę. O. O Jezus, ale szybko się <laughs> rozkładają z powrotem.
Muszę przyznać, że bardzo mi się podobało, chyba bardziej niż w Saigonie, bo ten pociąg naprawdę przejechał tyle od nas i naprawdę jest taka czerwona linia narysowana i trzeba na to bardzo, bardzo uważać.
Ale to trzeba, trzeba być chudym do tej czerwonej linii, bo nawet ja stałam przy tej czerwonej linii, to było dosłownie milimetry.
To prawda? To prawda, trzeba być chudym, ale trzeba też y, y, myśleć, co się robi, bo pociąg co prawda jedzie bardzo wolno, ale naprawdę się nie zatrzymuje. W Saigonie, w Hanoi, z tego co pamiętam, pociąg jechał szybciej, ale było zdecydowanie więcej miejsca pomiędzy. My polecamy sobie usiąść w jakiejś knajpie, bo naprawdę robi się ciasno w tych takich wąskich przejściach, a dużo ludzi też próbuje się przepchać, co jest dość niebezpieczne. I powiem szczerze, że miałem z jednym Koreańczykiem spięcie, bo po prostu próbował mnie wepchnąć pod pociąg. Lepiej tego nie próbować. Jak sobie człowiek tak trochę posiedzi na spokojnie, już usiądzie, kawki się napije, to ten, to ta atrakcja zaczyna mieć trochę więcej sensu. I rzeczywiście robi się tak spokojniej, bo jak się na początku w to wpada i tak chodzi się po tych torach, to troszeczkę można się zmęczyć. A jak już sobie człowiek usiądzie, walnie sobie kawkę, walnie sobie coś niedobrego, to wtedy można sobie posiedzieć i się wyluzować.
Pineapple shake.
W ogóle możemy Wam polecić tą knajpę. Bardzo fajne miejsce, dobre smoothie mają, dobra kawa. Także jak będziecie w tej okolicy, to sobie tutaj usiądźcie. Tu macie dokładne informacje, kiedy odjeżdżają pociągi. Także możecie sobie zrobić screena. Pierwszy pociąg odjeżdża o szóstej, później macie ósmą, dziewiątą, jedenastą, czternastą, piętnastą. Także trochę tych pociągów jest. Na pewno na jakiś można się załapać. Pani już czeka, żeby zamknąć swoją kotarę. Tam już jest knajpa przygotowana. Tu knajpa też przygotowana. No i czekamy na pociąg.
รถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดลมหุบ ผู้โดยสารโปรดทราบ งดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดลมหุบ ขอบคุณค่ะ
E, e.
Nas? Tym razem byliśmy znacznie dalej od pociągu, ale ciągle było fajnie. Jak ci podobało drugi raz, kochanie?
Powiedziałbym, że było bezpieczniej i więcej widzieliśmy, bo ostatnio to się ocierałem policzkiem o pociąg, więc dużo nie widziałem.
Ja też, ja się tak wciskałam tyłkiem pierwszym razem w stoisko za mną, żeby wszystko się odcisnęło. A teraz wracamy już do busiczka.
Start China, Myanmar, Vietnam, Thai, Cambodia นะแม่โขง River กล้องกล้อง
Przyjechaliśmy na drugi market, a właściwie na pier. Jak to się nazywa po polsku? Nie, nigdy nie pamiętam.
Przystań.
Na przystań dokładnie, gdzie są takie e, longboaty i nimi teraz będziemy płynąć na floating market.
Będziemy nimi płynąć kanałami, a floating market będziemy robić później.
Idziemy do łódek. Zaraz będziemy płynąć. No dobra, i wypłynęliśmy. Teraz będziemy płynąć takimi kanałami. No i pierwsze zakupy przed nami. Można podpłynąć sobie łódką i kupić na co się ma tylko ochotę. Tutaj widzicie ciuchy, kapelusze, pamiątki, jakieś obrazy, rzeźby. A tak wygląda łódka. Sześć osób maksymalnie. Tutaj jeszcze pozamykane sklepy, tam dalej już otwarte, nawet jakaś knajpa jest. Oczywiście w co drugim sklepie, nie wiem czy widzicie, ale można kupić changa. Także piwko się leje dość szerokimi strumieniami.
Płyniemy sobie tak z panem. Ale mnie ochlapali! Dziękujemy.
Tych łódek coraz więcej. My się zatrzymaliśmy, żeby pani zrobiła zakupy przed nami. Kupiła największego słonia, ale zwróćcie uwagę na silniki tych łódek. Wszystko odkryte. Także jak się coś popsuje, to biorą młotek, śrub-, śrubokręt i naprawiają. Mają tutaj zdecydowanie dużo bardzo fajnych rzeczy, szczególnie tych drewnianych, więc my byśmy się chętnie odkupili, bo my mamy takie My na to nazywamy półeczka, już chyba ze dwa pokoje tych półeczek będą, żeby coś takiego kupić, no ale że my będziemy jeszcze przez siedem miesięcy podróżować, no to nie jesteśmy w stanie tego brać ze sobą.
Mm. Tak.
Ale planujemy wracać z Bangkoku też do Polski, więc może wtedy.
Coś na półeczkę by się nam przydało. Chociaż już mamy z Tajlandii um, parę.
A, ale chcemy więcej. Tak wygląda nasz silnik. Pan żeglarz, sternik, kapitan gdzieś sobie poszedł. No więc chyba zostaliśmy sami. Zakupy zrobione. Można płynąć dalej. A tak trzymają te łódki, żeby w wodzie cały czas nie były.
Przerwa na lody. Polecają, podobno dobre są.
Ja jeszcze tylko dodam, że w Azji daje się żelki do lodów, a że my jesteśmy wielkimi fanami wszelkiego rodzaju żelów, to my jesteśmy na tak.
Pyszne. Ale pływa tutaj troszkę syfu wzdłuż tych. A nie, a to boja, to w ogóle jest jakieś, no.
Tak specjalnie.
Okej. Zwracam honor.
Ja nie dochodzę.
Ale do tej wody bym nie weszła. No i zaczyna się koreczek.
Ogólnie to jest fajna przygoda, tylko troszeczkę oni tu jeżdżą na ołowiowej chyba benzynie i naprawdę z tych łódek mocno śmierdzi. Nie to, żebym narzekał, bo mi to akurat w ogóle nie przeszkadza, ale jeżeli ktoś jest wrażliwy na spaliny, no to tutaj będzie czuł lekki dyskomfort. Jesteśmy na floating markecie. No na tym markecie zdecydowanie dużo się dzieje. Tu można sobie wypożyczyć też taką łódkę, podobno sto pięćdziesiąt batów kosztuje. No albo popływać sobie tym longboatem, my to właśnie zrobiliśmy. No trochę widzicie, że unosi się tutaj ten taki smrodek ze spalin, ale poza tym naprawdę fajna zabawa. Flaga Tajlandii jest, łódeczki są, napis Floating Market, także wszystko na jednym zdjęciu. W ogóle dowiedzieliśmy się bardzo ciekawej rzeczy, że flaga Tajlandii składa się z trzech kolorów, ponieważ kolor czerwony to Tajowie, kolor granatowy to król, a kolor biały to religia, wiara. Tak ogólnie to chcę powiedzieć, że Floating Market jest zajebisty. Naprawdę bardzo, bardzo fajne doświadczenie. Nigdy w życiu nie miałem okazji być w takim miejscu, więc serdecznie polecam, bo to jest naprawdę coś troszeczkę, troszeczkę innego. A co ty sądzisz, Grażyna?
Em, ja sądzę tyle, że to jest bardzo turystyczne miejsce i wydaje mi się, że w Wietnamie, jak byliśmy tam w Mekongu, jak płynęliśmy, było fajniej.
Koreczek się zrobił, ale dadzą sobie radę. Oni potrafią perfekcyjnie manewrować tymi wielkimi łódkami. A tutaj na małych łódkach jedzonko. Tam kukurydza, tutaj mięsko smażą. Można jeść obiad. A oto i dokładna nazwa tego floating marketu. Damnoen Saduak. Albo jakoś tak podobnie.
Nie wiem, czy widzicie, co tutaj leży, ale jest ogromny. A i tutaj rozumiem, e, są godziny otwarcia tego floating marketu, czyli od szóstej do siedemnastej. Można tu przyjechać. Można sobie nawet koszulkę z floating marketem kupić. Ale powiem wam, nie chciałabym być tu wtedy, kiedy jest tyle łódek. Nie, nie. No tutaj jakieś mają ptaki. No tak jak mówię, smar, mydło i powidło. Wszystko.
Jak Ci się podoba?
Ten floating ma- market y, wbrew pozorom podoba mi się bardziej po zejściu z łódki e, niż wcześniej, bo wcześniej jechaliśmy, może płynęliśmy takimi kanałami bardziej em, od dala, a tutaj jest naprawdę dużo łódek, e, ale w sumie nie chciałabym się na niej znaleźć, bo strasznie dużo spalin i jest korek. Ale tak z góry jak podziwiamy, to mi się, to mi się podoba. Fajny, fajny taki experience, naprawdę.
A mi się bardzo podoba floating market. Nie spodziewałem się, że będzie taki fajny. I na łódce, i poza łódką. No jedyne co to te spaliny, ale tak jak mówię, mi to akurat nie przeszkadza. Jeżeli wam nie przeszkadza, to możecie jak najbardziej tu przyjeżdżać. Wiecie, takie godzinka, półtorej tutaj w zupełności wystarcza. Czy warto robić tu zakupy? Na pewno nie, bo ceny mają tutaj dwa trzy razy większe niż w Bangkoku, więc ewidentnie jest to zrobione pod turystów, ale te łódeczki naprawdę bardzo, bardzo fajne wrażenie robią, więc my jesteśmy na tak.
Tak. Fajny klimat. Podoba nam się.
Tutaj ludzie sobie chillują, odpoczywają, jedzą obiadek. Tam turyści pływają, niczym się nikt nie przejmuje. Tutaj pani też wcina sobie nudle. A tu wszędzie turyści dookoła.
Żegnamy się już na dzisiaj z Floating Marketem. Nam się ta przygoda bardzo podobała. Mam nadzieję, że Wam również. Jeżeli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzach, a jeżeli Wam się również podobało, to poprosimy o lajka. Również jeżeli coś się Wam nie podobało, to poprosimy o komentarz, co możemy na przyszłość poprawić.
A my tymczasem idziemy już do busika. Będziemy wracać do Bangkoku. Z Floating Marketu i z Train Marketu to by było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście. No i co? Do zobaczenia w naszej następnej przygodzie. Trzymajcie się. Cześć.
Pa!